Przepraszam, nie widziałem was przez te okulary. Przez chwilę to właściwie nic nie widziałem i myślałem, że oślepłem przez te specjały z mojego barku. No właśnie, czy od bimbru w ogóle da się oślepnąć, czy to tylko miejskie legendy? No i najważniejsze, ile faktycznie jest bimbru w bimbrze? Co tak naprawdę znajduje się w butelkach z alkoholem bez akcyzy? O tym w tym odcinku. Metanol przypomina alkohol spożywczy jedynie z nazwy, to znaczy jedno i drugie z alkoholem. Oba, alkohol spożywczy, czyli etanol i metanol, nie mają też oczywiście barwy, nie mają swoistego zapachu, nie da się ich odróżnić po smaku czy wyglądzie. Podobnie jak w przypadku alkoholu etylowego, metanol sam z siebie również nie jest szkodliwy. Szkodliwe są jego metabolity, a zatem formaldehyd, czyli aldehyd mrówkowy i kwas mrówkowy. Substancje te powstają z metanolu w naszym organizmie. To jest sposób na to, by organizm poradził sobie z przetrawieniem, mówiąc w dużym uproszczeniu, całego metanolu. Co gorsza, wystarczy już niewielka dawka metanolu, by wyekspediować nas na tamten świat, a na pewno nie potrzeba wiele, by na trwałe stracić wzrok. Formaldehyd kumuluje się w narządach, uszkadza komórki, doprowadza m.in. do uszkodzenia nerwu wzrokowego, a to w momencie silnego zatrucia, powiedzmy sobie uczciwie, jest naszym najmniejszym problemem, bowiem ten sam metanol jest przyczyną kwasicy metabolicznej, a zatem obniżenia poziomu pH krwi, które doprowadza do szeregu objawów od wymiotów przez splątanie, po śpiączkę i śmierć na końcu. Następnie, zanim jeszcze umrzemy, dochodzi do uszkodzenia nerek, serca, porażenia ośrodka oddechowego. No i nie brzmi to chyba dobrze. Jak duża jest skala tego problemu? Jak wiele osób w Polsce zatruwa się metanolem? Przykładowo, w roku 2014 było to 503 zatrucia spowodowane łącznie glikolem etylenowym i metanolem. 220 osób wymagało leczenia na oddziałach toksykologii klinicznej oraz intensywnej terapii, a 54 osoby z nich to bezpośrednie ofiary metanolu właśnie. Nie udało mi się znaleźć dokładnych statystyk, które wskazywałyby na to, jak to wygląda rok do roku. Niemniej natrafiłem na inne ciekawe badania w przeglądzie lekarskim z 2013 roku, z których wynikało, że ponad 10% wszystkich zatruć w Polsce to zatrucia wywoływane przez glikol etylenowy i metanol właśnie. Wśród zatruć wywołanych przez alkohole niespożywcze Metanol stanowi jakieś 40% wszystkich przypadków, a zatem całkiem sporo. Dane zebrane przez laboratoria toksykologiczne w Krakowie i Sosnowcu ujawniły dokładnie 152 zatrucia metanolem na przestrzeni lat 2010-2012. Dodajmy, że badacze sprawdzali, ile razy laboratoria we wspomnianych miastach oznaczały stężenie metanolu i glikolu etylenowego we krwi czy moczu i ile razy otrzymano w wyniku takiego oznaczenia pozytywny wynik. Czy te 152 przypadki to jest dużo, czy mało? Dla porównania sprawdziłem na przykład statystyki hospitalizacji nastolatków zatrutych alkoholem etylowym tylko w jednym szpitalu wojewódzkim w Polsce. Takich przypadków było rocznie około 40. Biorąc pod uwagę, że mamy w Polsce 900-950 szpitali, wydaje się, że takich incydentów jest przynajmniej kilkaset w całym roku, a zatem metanol nie jest aż tak poważnym problemem. No dobrze, a jakie są sposoby zatruwania się alkoholem metylowym? Dróg jego przyjęcia nie tylko w południowej Polsce, nie tylko w Krakowie i Sosnowcu jest przynajmniej kilka. Po pierwsze, skażony denaturat. W Polsce nie mamy już tego problemu, bo błękit Paryża posiada określone normy zawartości alkoholu metylowego właśnie z uwagi na częste próby konsumowania go, więc ta droga najczęściej odpada. Drugim źródłem są wszelkiej maści produkty chemiczne zawierające metanol, jak żywice, barwniki, farby, lakiery, płyny do spryskiwaczy. Od 2018 roku stężenie metanolu w tych produktach nie może przekraczać 0,8%. Ich mniej lub bardziej przypadkowe wypicie może być teoretycznie więc przyczyną zatrucia, ale niekoniecznie. Wreszcie kolejnym sposobem na pozbawienie się ostrości widzenia jest spożywanie alkoholu z nieznanego źródła. Bywa, że do obrotu wprowadzany jest metanol sprzedawany jako alkohol etylowy. Czasem dla zysku miesza się też etanol z potencjalnie szkodliwymi substancjami, czy właśnie alkoholem metylowym. No i wreszcie ostatnie potencjalne źródło zatruć, czyli nielegalnie produkowany domowy alkohol. Kto pamięta jeszcze Polskę Ludową, być może pamięta takie plakaty propagandowe bimber przyczyną ślepoty. No właśnie, czy bimber może spowodować ślepotę? Czy wypicie... Tak, może. Zdecydowanie wypicie nawet niewielkiej ilości metanolu może powodować uszkodzenie wzroku i może powodować śmierć i tak w bimbrze jest metanol. Zresztą metanol jest w każdym niemal jednym alkoholu, nawet w tym zupełnie legalnym, kupionym w sklepie. W różnym stężeniu metanol występuje w takich alkoholach. Na czym polega ten problem? Otóż alkohol metylowy powstaje w wyniku fermentacji bakteryjnej oraz w trakcie rozkładu pektyn zawartych w owocach. Jeden i drugi proces zachodzić może w trakcie fermentacji alkoholowej wina, cydru, piwa czy zacieru, z którego powstają alkohole mocne. Słowem, jeśli przed rozpoczęciem destylacji w naszym zacierze mamy już jakąś pewną, niewielką i nieszkodliwą ilość metanolu, no to zaczyna ten metanol odparowywać.
Metanol wrze w temperaturze 65 stopni, woda wrze w 100 stopniach, a alkohol etylowy w 78. Oznacza to, że pierwsze, co będziemy odbierać w naszej aparaturze destylacyjnej, czy będzie skapywało z naszej aparatury destylacyjnej, to właśnie alkohol metylowy. Jeśli nie wylejemy tego alkoholu metylowego, nazbieramy go odpowiednio dużo, siłą rzeczy stworzymy bimber, którym najzwyczajniej w świecie się zatrujemy. A ile takiego metanolu w bimbrze jest? W dużej mierze jest to uzależnione od surowca wykorzystanego do produkcji alkoholu. Zacier cukrowy na przykład cechuje prawie niezauważalna ilość metanolu, nieco gorzej wypadają zboża, a najgorzej oczywiście owoce. I tu faktycznie istnieje poważne ryzyko zatrucia. Badanie domowego alkoholu w Rumunii dowiodło, że właściwie każda owocowa brandy zawierała znaczne ilości metanolu i to znacznie więcej niż zezwalałoby na to prawo. Wciąż nie były to jednoznacznie trujące ilości, ale jednak był to metanol. Z kolei badania rosyjskiego bimbru, choć zaznaczam, o tych wiem z gazety Angora, więc jakby w sposób pośredni, znam je tylko z omówienia. Te badania miały dowodzić, że w bimbrze rosyjskim metanolu nie było. Nie zmienia to faktu, że picie alkoholu domowej produkcji nie zawsze jest bezpieczne, choćby z uwagi na niedostatki w procesie produkcji. Bez należytej kontroli destylacji nie ma mowy o tym, abyśmy wiedzieli, co tak naprawdę trafia do naszego bimbru i to nie tylko metanol będzie tu problemem. Ja wiem, że są setki dowodów anegdotycznych na to, że twoja ciotka wyleczyła się z reumatyzmu, a szwagier z problemów z erekcją po wypiciu odpowiedniej ilości bimbru. Tym niemniej są to tylko anegdotki. A jak jest naprawdę? Cóż, chętnie poświęcę na ten temat osobny odcinek, ale dziś skupiamy się tylko na metanolu. Jaki procent spożywanego w Polsce alkoholu to bimber? Trudno jednoznacznie powiedzieć, bo nie wszyscy chcą się przyznać, czy to do produkcji, czy konsumpcji. Z raportu Komisji Europejskiej natomiast z 2018 roku wiemy, że spośród całego etanolu spożywanego w naszym kraju 13% to alkohol nielegalny, z czego 3,5% to bimber. Aczkolwiek są to takie dosyć zgrubne szacunki i te liczby mogą wykazywać dużą rozbieżność w zależności od tego, kto takich badań będzie dokonywał. Rozbieżność ta sięga od 5 do nawet 20%. Tu musimy sobie jednak wyjaśnić, że tak zwany nielegalny alkohol to nie jest tylko bimber. To jest każdy napitek, który został napitek alkoholowy oczywiście, który został wprowadzony do obrotu bez na przykład opłacenia akcyzy albo z niewłaściwie opłaconą akcyzą. Może to być etanol wyprodukowany w gorzelni, który na jakimś etapie zmienił się z alkoholu spożywczego w alkohol techniczny, alkohol do środków chemicznych czy kosmetyków.
Mogło się tak stać na przykład po przekroczeniu granicy. Tak działała na przykład węgierska metoda skażania spirytusu, którą ukróciła zmiana przepisów nie tak dawno. Skażony alkohol z Węgier trafiał do Polski jako produkt zwolniony z akcyzy i był upłynniany na bazarach i targowiskach po uprzednim dość zgrubnym, nazwalibyśmy to odkażeniu. Jeśli ciekawi Was, czym obecnie można skazić alkohol etylowy, to jest to aż 28 różnych środków. Może się jednak zdarzyć, że takiego alkoholu odkażać wcale nie musimy, bo nie będzie skażony. Jak to możliwe? Podczas afery spirytusowej w latach 90. do Polski trafiły hektolitry alkoholu etylowego importowanego z zagranicy na tak zwany własny użytek. Importerzy obchodzili w ten sposób kreatywnie przepisy prawa, które zwalniały z płacenia akcyzy za taki import właśnie na użytek własny. No i wreszcie mamy też jeszcze inny przypadek, czyli dolewanie alkoholu do alkoholu różnego rodzaju substancji. Po co? Po to, by zwiększyć ilość alkoholu oczywiście. Na końcu kreatywnych metod oszukiwania na akcyzie wymienić możemy także bimber, który stanowi, jak wspomniałem, relatywnie niewielką część całej nielegalnej produkcji. I w najbliższym czasie to się pewnie nie zmieni, bo zarówno podstawowe składniki, z których powstaje bimber, jak i, co najważniejsze chyba gaz i prąd, znacząco w ostatnim czasie podrożały, a to oznacza, że domowa produkcja na tle produkcji przemysłowej coraz mniej się po prostu opłaca. Etanol, który po oczyszczeniu ze skażeń zyskał drugie życie, nosi nazwę potoczną odkażanki i takie właśnie produkty, co wynika ze statystyk policji czy Straży Granicznej, królują na polskich targowiskach, bazarach oraz w tak zwanej szarej strefie. Rzecz jasna i produkcja bimbru i odkażanki jest w Polsce nielegalna. Za odkażankę na przykład grozi do 3 lat więzienia. Niemniej z roku na rok słyszymy o kolejnych osobach, które trafiają do szpitala albo kostnicy po wypiciu takiego podejrzanego alkoholu. Takie lokalne epidemie zatruć ciągną się tak naprawdę od niepamiętnych czasów. W ostatnich 25 latach było ich naprawdę sporo i to nie tylko w Polsce, ale po prostu na całym świecie. Rok 99 na przykład, Brazylia, 35 osób umiera wskutek spożycia kaszasy zatrutej metanolem. Wrzesień 2001, Estonia, na skutek wypicia skażonego alkoholu życie traci 68 osób. 2011, Indie, zatrucie metanolem i umiera 143 osoby. Kambodża 2012, 49 osób traci życie po wypiciu wina ryżowego zatrutego metanolem. Kolejne 300 wymaga hospitalizacji. W tym samym roku 38 osób w Czechach i 4 w Polsce umiera spożywając podrobiony alkohol. Przykłady możemy mnożyć w nieskończoność. Libia 2013 51 ofiar, Rosja 2016 72 ofiary, Turcja 2020 44 ofiary. W Iranie od wybuchu epidemii COVID-19 na skutek zatrucia metanolem życie straciło co najmniej 300 osób.
I zatruło się ono, jak wiemy z doniesień, właśnie odkażanką, takim źle oczyszczonym lub wcale nieoczyszczonym alkoholem skażonym z dodatkiem metanolu. Wiecie, przez całe lata sądziłem, słysząc o piciu takich rzeczy właśnie jak denaturat, jak skażony alkohol, że to dotyczy tylko srogich alkoholików, którzy nie mogą sobie kupić małpki i sięgają po wodę brzozową, bo nie wiem, do kiosku ruchu było bliżej albo nie mieli pieniędzy na legalną wódkę. Tymczasem wiele z tych przypadków zatruć alkoholem niewiadomego pochodzenia to zatrucia, które wynikają z niewiedzy. Większość ludzi, która to wpiła, sądzi, że to był spirytus bez opłaconej akcyzy albo właśnie domowy swojski bimberek. Więc reasumując, tak, metanol w 2023 roku w Polsce wciąż jest problemem. Może nie aż tak dużym, jak czasem się wydaje, ale bimber zawiera metanol i w rzadkich przypadkach może powodować zatrucia i śmierć, natomiast to nie bimber zatruwa nas najczęściej. Istotna część nielegalnego alkoholu w Polsce, która jest sprzedawana jako bimber na bazarach, to tak naprawdę odkażanka, która w ogóle nie jest przeznaczona do konsumpcji przez ludzi. Wśród miłośników bimbru panuje takie przekonanie, że bimber to jest napitek super zdrowy. Właściwie nie powoduje kaca. W ogóle to leczy. No, z nowotworów leczy, z podagry, z reumatyzmu, ze ślepoty, ze wszystkiego. Tak długo, jak nie mamy stuprocentowej pewności odnośnie tego, skąd pochodzi taki alkohol bez akcyzy, który pijemy, trzeba przyjąć, że jest to po prostu odkażanka i koniec, kropka. I taka odkażanka z pewnością nie leczy. Bimber zresztą też was z niczego nie wyleczy. Warto pamiętać, że nawet jeśli od bimbru nie oślepliście, to nie znaczy, że jest to bimber nieszkodliwy i że taki alkohol jest dla naszego organizmu neutralny. Temu tematowi jeszcze poświęcę, obiecuję, jakieś kolejne wideo. Jeśli Was to interesuje, dajcie znać w komentarzach, dajcie też łapkę w górę, bo to najlepszy sposób na to, żeby rozwijać ten kanał. Przynajmniej w sposób darmowy i w miarę, jak to się mówi, organiczny. To wszystko, co miałem Wam do przekazania w tym odcinku, więc nie pijcie alkoholu niewiadomego pochodzenia, abyście mogli się jeszcze ze mną zobaczyć. A to, mam nadzieję, nastąpi już wkrótce. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.